Linia numer sto sześćdziesiąt pięć. Kierunek Chylonia Dworzec P K P, Osiedle Meksyk. Rewa, Bursztynowa. Następny przystanek, Rewa Słoneczna. Rewa Słoneczna. Następny przystanek, Rewa Bosmańska. Rewa Bosmańska. Następny przystanek, Rewa Wrocławska. Rewa Wrocławska. Następny przystanek, Mosty Olchowa, na żądanie. Mosty Olchowa, na żądanie. Następny przystanek, Mosty Ogrodowa. Mosty Ogrodowa. Następny przystanek, Mosty Wiązowa. Mosty Wiązowa. Następny przystanek, Pierwoszyno Kościół. Pierwoszyno Kościół. Następny przystanek, Pierwoszyno Staw. Pierwoszyno Staw. Następny przystanek, Kosakowo Kościół, na żądanie. Kosakowo Kościół, na żądanie. Następny przystanek, Kosakowo Urząd Gminy. Kosakowo Urząd Gminy. Następny przystanek, Kosakowo, Centrum Sportowe. Kosakowo, Centrum Sportowe. Następny przystanek, Kosakowo, Gryfa Pomorskiego, na żądanie. Kosakowo, Gryfa Pomorskiego, na żądanie. Następny przystanek, Pogórze Obrońców Wybrzeża. Pogórze Obrońców Wybrzeża. Następny przystanek, Pogórze Przedszkole. Pogórze Przedszkole. Następny przystanek, Pogórze Pułaskiego, na żądanie. Pogórze Pułaskiego, na żądanie. Następny przystanek, Pogórze Górne. Pogórze Górne. Następny przystanek, Czernickiego dwa, na żądanie. Czernickiego dwa, na żądanie. Następny przystanek, Czernickiego jeden, na żądanie. Czernickiego jeden, na żądanie. Następny przystanek, Złota. Złota. Następny przystanek, Elektrociepłownia Pucka, na żądanie. Elektrociepłownia Pucka, na żądanie. Następny przystanek, Pucka Przemysłowa, na żądanie.
Pucka Przemysłowa, na żądanie. Następny przystanek, Pucka Hutnicza, na żądanie. Pucka Hutnicza, na żądanie. Następny przystanek, Meksykańska. Meksykańska. Następny przystanek, Chylonia Dworzec P K P, Osiedle Meksyk. Chylonia Dworzec P K P, Osiedle Meksyk. Przystanek końcowy.